Cześć kochani, z tej strony Czarna Pantera i widzimy się po raz kolejny w aktualizacji z S S O. Dzisiejsza aktualizacja dotyczy skoki przez przeszkody i czapraki. Przyznam, że jest to dość mała aktualizacja, ale fajna. W aktualizacji mogą brać również udział gracze, którzy nie posiadają konta Star Rider i aktualizacja trwa do dwudziestego drugiego lipca. Dodali też nowe czapraki i owijki, które są przepiękne. Były one już ostatnim razem, jak nagrywałam, ponieważ źle dodali, ale nie zdążyłam wtedy kupić, więc myślę, że teraz kupię, bo naprawdę są piękne. Królestwo w chmurach będzie do piętnastego lipca, Dzikie konie jorweskie też do piętnastego lipca. Jak widać, na miejscu jest troszkę dużo osób, troszkę bardzo dużo osób. Yy, no okej. A i przy okazji mogę jeszcze tutaj za nim zobaczyć te czapraki. No i owijki. Uuu. Znaczy ja już je ostatnio pokazywałam, ale śliczne są. Mówiłam, że ten i ten to moi faworyci. Ja chyba sobie później trochę kupię, bo wolę sobie jorwiczkami dozbierać, ale może się skuszę i wcześniej kupię. Zobaczę. Naprawdę wyglądają pięknie. Interesujesz się skokami przez przeszkody? No to masz szczęście, no i to bardzo. Razem z, razem z Meteorem bierzemy udział w jorwickich zawodach skoków przez przeszkody, tak często jak tylko to możliwe. To świetny sposób na zyskanie pewności siebie i podniesienie umiejętności jeździeckich. Jeśli chcesz spróbować swoich sił w skokach przez przeszkody, mamy to nogami tej dyscypliny. Choć nikt nie będzie ci sędziował, poczujesz, jak to jest rywalizować na profesjonalnym obiekcie. Baw się dobrze na tym torze, może dzięki niemu skoki przez przeszkody staną się twoją pasją. No są moją pasją. Fajnie to wygląda, to bodajże było w tamtym roku też, ale nie jestem pewna. Ale to jest fajne. Możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona dyscyplina jeździecka, ujeżdżenie, skoki, a może coś jeszcze innego?
Tak. Ja jak zawsze muszę wpadać w przeszkody. Ło, króciutkie to jakieś strasznie. Ale fajne. Świetna robota, Angelika. Aż Angelo też się spisał, prawda, Meteor? Raz dziennie pomogę ci trenować tutaj z dowolnym wybranym koniem. Możesz też ćwiczyć, kiedy tylko chcesz, korzystając z tablicy wyścigu. E, jeśli masz zamiar pobić rekord, mam nadzieję, że niedługo znów razem potrenujemy. Okej, i to już wszystko z aktualizacji. Powiem tak, była dość krótka, ale fajna, mnie się podobało. Ładne czapraki dodali, owijki. No i dla miłośników skoków na pewno super jest ta aktualizacja, bo naprawdę jest ładnie zrobiona. Możecie napisać, co wy również sądzicie o tej aktualizacji, a ja dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!